Kolejny kompleksowy temat i dość znacząca pozycja kosztowa, e, paliwo, które niestety nie jest stałą pozycją kosztową i też bardzo mocno różniącą się pomiędzy poszczególnymi krajami. E, W zeszłym roku, dwa tysiące drugim w stosunku do dwa tysiące pierwszego, znaczący wzrost cen paliw. E, Z jednej strony wojna w Ukrainie, z drugiej strony przyspieszenie wzrostu gospodarczego po, po kowidzie. E, dwa tysiące trzeci rok w stosunku do dwa tysiące drugiego roku dwudziesto do dwudziestopięcioprocentowy spadek cen paliw. Tak jak wspomniałem, nie jest to stała pozycja kosztowa i na paliwo rzutuje naprawdę szereg, na cenę paliwa rzutuje szereg czynników. Przede wszystkim cena ropy, na, ropy naftowej na rynkach światowych, lokalne cła, cła i podatki. W zeszłym roku mieliśmy ciekawą sytuację dotyczącą Węgier, gdzie rząd zdecydował się na wprowadzenie maksymalnej ceny paliw i nastąpiło natychmiastowe przesunięcie tankowań klientów z, z państw ościennych na, na Węgry. Natomiast Węgry długo tego nie wytrzymały i zmuszone były do urynkowienia cen paliw. Do tego dochodzą kwestie kursów, kursów walut, koszty dystrybucji paliwa, czy też coraz powszechniejsze przepisy dotyczące ochrony środowiska. W niektórych przypadkach nawet krótkofalowe czy krótkotrwałe spekulacje na rynku paliw. Istotne z perspektywy przewoźników zdecydowanie jest cena jako taka, ale również właściwe planowanie tankowań w poszczególnych krajach i obserwowanie zmian, e, zmian paliw na, na rynkach europejskich.